Posiadamy 8 studni głębinowych, z których czerpiemy wodę dla mieszkańców gminy Polkowice. Wodę, którą dostarczamy, spełnia wszystkie parametry wody uzdatnionej, przeznaczonej do picia. Dobowa produkcja wody to 4 miliony litrów.
W naszym laboratorium badamy systematycznie jakość wody, która dostarczana jest dla mieszkańców Polkowic. Wodę badamy pod względem fizykochemicznym, organoleptycznym oraz mikrobiologicznym. Woda spełnia wszystkie wymagania jakościowe dla wody do spożycia przez ludzi.